Siema Tyczyn! Przed nami 28. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Zagramy razem dla dziecięcej medycyny zabiegowej i to dobry moment, żeby powiedzieć: wszystkie ręce na pokład. Dzięki, że jesteście razem z nami. Wasz finał, tak jak nasz w Warszawie, będzie podzielony na 2 dni. Zaczynacie już w sobotę na sportowo turniejem siatkówki i finałem w Chmielniku. A w niedzielę 12 stycznia spotkacie się w Tyczynie w hali sportowej przy szkole podstawowej numer nie znam, ale wiem, że start jest o godzinie 15. W programie znajdziecie dmuchane zjeżdżalnie, tory przeszkód, malowanie twarzy, balony, fotobudkę oraz zabawy z animatorami, a później nauka pierwszej pomocy, tory przeszkód i wiele innych. Gwiazda wieczoru, uwaga, Antoni Gorgoń-Grucha, kabaretowy One Man Stand, a później wyjątkowo światełko do nieba. Atrakcji będzie o wiele więcej, ale już nie jestem w stanie o wszystkim opowiedzieć, by film będzie trwał godzinę, bo by tyle trwał. A tu trzeba ruszać do dalszych przygotowań finału. Muszę już uciekać, ściskam was mocno i pamiętajcie, że gramy do końca świata jeden dzień dłużej. Ściskamy was bardzo, bardzo gorąco.